Halo?
No to ja z powrotem.
Dobrze, już jestem uruchomiony tablet, więc e, mogę sprawdzić.
Mhm. To przeglądarka jest odpalona?
E, jeszcze raz?
Przeglądarka jest odpalona już? Można adres podawać strony?
Tak, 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 proszę.
B,
B,
E, E, tak, dwa razy E i G.
B, E,
I kropka com.
B, E, E, G, tak?
Tak, kropka com. Tam są fajne filmy. Czy się, czy, czy się nie zacinają?
Kropka com. Aha. Pan co, ja nie będę oglądać takich filmów. <laughs>
Ale to jeden jakiś, czy się nie zacina, co? Bez dźwięku.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. I jak z tymi filmami? Zacinają się, czy, czy normalnie tam chodzi wszystko?
Ale pan mówi poważnie, czy pan sobie żarty robi teraz?
A co tam wyskoczyło? No ja dałem stronę z serialami. Halo.
Znaczy pan chyba dobrze wie, co wyskoczyło, prawda?
Nie no, ja nie wiem, no powinny wyskoczyć seriale online z T V N-u. Na Wspólnej albo Warsaw Shore, coś takiego. Nie ma tam?
Yy, wie pan co, chyba pan sobie pomylił troszkę, troszkę seriale.
To jest player kropka p l, angielski player kropka p l, tylko to jest dla Londyńczyków, bo nam polski nie działa, rozumie pan?
Yy,
I nie wiem, co panu tam wyskoczyło, ale wyczuwam jakieś oburzenie, jakbym coś komuś zrobił, a ja jeszcze nikomu nic nie zrobiłem, ale za chwilę mogę.
to znaczy? Znaczy pan mi teraz grozi, czy coś takiego, że pan mi coś zrobi?
No nie wiem, bo wyczuwam jakieś sapy tutaj. Wyczuwam jakieś sapy.
No tak, proszę pana, wyskoczyły filmy pornograficzne.
A to ja nie wiem, no ja nie kazałem wchodzić nikomu na takie strony, bo ja mam swoje lata i jakichś kurwa pierdolców nie oglądam, wie pan.
No to nie rozumiem panu, o co, o, o co chodzi z tymi filmami teraz.
Czy się nie zacinają filmy? No kurde felek. Może by pan włączył, dajmy na to YouTube'a zwykłego, jak tam jakieś gówno wyskakuje za przeproszeniem, że lepiej zobaczyć YouTube'a i czy się na YouTubie nie tnie zwykły filmik.
Włączyłem przed, włączyłem przed chwilą YouTube'a, nic się nie tnie.
No to elegancko, to myślę, że z tabletem możemy się dogadać. Ja nie wiem, czemu taka niefortunna sytuacja.
Proszę mi powiedzieć, pan jest, pan jest w Polsce ogólnie?
Znaczy na święta będę, teraz jestem w Londynie, na święta jestem w Polsce, dwudziestego jestem.
I pan dzwoni do mnie teraz, to pan dzwoni teraz do mnie z Londynu, tak?
Tak.
Nie, proszę pana, wpisałem to, co podała mi tutaj żona. Wyskakują filmy pornograficzne, więc proszę mnie w tym momencie zrozumieć.
Mhm.
No, to są niefajne sytuacje.
Aha, że...
Dlatego, dlatego wziąłem od żony telefon.
no ja nie wiem czemu tak. Aha, że wyskoczyły jakieś tam zbereśne rzeczy, tak? O to chodzi.
Tak, dokładnie. Wyskoczyła jakaś strona z jakimiś firmami, ze zdjęciami pornograficznymi, więc to wyłączyłem. Jeżeli pan chce, czy żebym ja panu sprawdził, czy to, czy wszystko działa. Ja przed chwilą włączyłem sam z ciekawości dla siebie YouTube'a, zanim pan zadzwonił.
Mhm.
Dla mnie nic się nie tnie. Wszystko chodzi. Ja ma, nie mam potężnego internetu u siebie w domu, a na tablecie wszystko śmiga bez problemu.
No.
Nie wiem, czy mam panu, chce pan to usłyszeć, czy coś, nie wiem, jakąś piosenkę mam panu puścić.
Nie, jak się nie tnie, to się nie tnie.
Wszystko
Co ja będę słuchał dźwięku przez telefon? Nie ma sensu. Lepiej, żebym jak przyjadę, po prostu przyjechał po odbiór, a cena pięćset złotych nie jest jakaś wygórowana, więc po prostu dam pieniążki i kulturalnie odbiorę tableta. Wie pan, o co chodzi.
rozumiem. Pan go osobiście chce odebrać?
Tak, osobiście.
Osobiście.
Tak, bo ja w Pabianicach urodziny na święta jestem dwa tygodnie.
No to ja rozumiem, tylko yy, to nie są Pabianice pod Łodzią.
A gdzie? Pod Krakowem?
Nie, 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 to jest, proszę pana, za Częstochową. Tylko z drugiej strony jakby, prawda?
Mm. Mhm.
Bo to nie jest miasto yy, Pabianice. Tylko to jest po prostu miejscowość w innej gminie.
Hmm. To ja myślę, że najlepiej by było teraz, żeby pan sobie strzepał grucha na tego pornola.